Przechodzimy do tych tajemniczych ubezpieczeń parametrycznych, które są coraz bardziej popularne w Stanach Zjednoczonych. Tam już funkcjonują w ten sposób od ponad 20 lat. No a tutaj na starym kontynencie, w Europie, no to już różnie, u nas jest to troszkę egzotyka. Ja widzę pewne elementy takiego myślenia o ubezpieczeniach, no ale zasadniczo u nas działa to tak, że dochodzi do jakiegoś zdarzenia, które powoduje szkodę, no i polisa, ubezpieczenie ma tą szkodę zniwelować, a dokładniej jej skutki, albo pomóc doprowadzić do stanu sprzed szkody. Natomiast jeżeli ubezpieczenie jest zbudowane na zasadzie parametrycznej, to do wypłaty odszkodowania dochodzi w takiej sytuacji, kiedy wybrany wcześniej, ustalony w umowie parametr osiągnie określoną wartość. Żeby Wam podać konkretny przykład, jak to działa, dajmy na to, mamy bilety lotnicze i wykupujemy ubezpieczenie, które nas chroni na wypadek opóźnienia lotu. No i możemy się umówić z ubezpieczycielem, dajmy na to, że jeżeli opóźnienie wyniesie, dajmy na to godzinę, to ubezpieczyciel wypłaci nam 500 zł. Jeżeli 2 godziny, to 1000 zł. Oczywiście Wam życzę i wszystkim takich odszkodowań, bo to pewnie aż takie wysokie kwoty by nie były. No w każdym razie chodzi o tą zależność. Opóźnienie wynosi X, no to wtedy ubezpieczyciel wypłaca Y. To działa również w ubezpieczeniach korporacyjnych. Autor Michał Batycki, który artykuł właśnie o parametrycznym podejściu do ryzyka napisał dla nas. Wskazuje też przykład firmy, która zajmuje się produkcją energii z odnawialnych źródeł, ma elektrownię taką wiatrową. No i taka firma może się umówić, że jeżeli poziom wiatru osiągnie X, no to wtedy ubezpieczyciel wypłaci określoną sumę. Czyli tutaj niezależnie od tego, jakie szkody spowoduje, dajmy na to ten poziom wiatru, może nawet żadnych nie spowodować, ale kwota jest stała i zależy właśnie nie od szkody, ale od osiągnięcia określonego parametru. Z perspektywy ubezpieczyciela jest to takie dość przewidywalne i mierzalne. Tak? Teraz zwróćmy uwagę na coraz większą rolę danych w ubezpieczeniach. Też coraz więcej rzeczy możemy mierzyć precyzyjnie i w czasie rzeczywistym. No i to daje też takie dość przejrzyste zasady, czyli dzieje się to, dostajemy to. Są też pewne ryzyka tego typu podejścia do ubezpieczeń, mianowicie, że przy wyjątkowo dużych szkodach takie odszkodowanie może po prostu nie wystarczyć, bo ono nie będzie dostosowane do tego, co straciliśmy, co ubezpieczony stracił, tylko po prostu do osiągnięcia tego parametru. Więc być może są ryzyka, są korzyści. Temat jest ciekawy i wydaje się, że właśnie z wzrostem roli analityki danych i tej mierzalności wszystkiego wokół nas, być może ubezpieczyciele i reasekuratorzy również będą takie bardziej klarowne, przejrzyste, przewidywalne metody ustalania stawek i zasad wypłat będą stosować coraz częściej. Zobaczymy. Myślę, że warto się z tym zapoznać. Zachęcam, temat ciekawy. Od razu z tym artykułem dostaniecie też artykuł o powodziach z eksperta z Polskiej Izby Ubezpieczeń, powodziach, które występują coraz częściej, trwają krótko, ale bywają no bardzo właśnie w skutkach niebezpieczne, dlatego też zachęcam, ten czas powodziowy nadchodzi, nigdy nie wiadomo, jak to będzie w tym roku, ale sprawdźcie, czy wasi klienci, zwłaszcza ci, którzy no, mieszkają gdzieś w tych okolicach, gdzie powodzie występują, czy mają swoje domy, swoje mieszkania na niższych kondygnacjach, właściwie na tych parterach, we wszystkich miejscach, gdzie to może być rzeczywiście niebezpieczne, czy mają tą polisę. Teraz jeszcze można o tym z nimi porozmawiać. Dzięki, że dołączacie. Zachęcam, żeby tutaj na Facebooku wpisywać w komentarzu parametr, to dostaniecie artykuł właśnie o parametrycznym podejściu do ryzyka oraz o powodziach błyskawicznych, co to dokładnie jest, jak działa i jakie szkody może wywołać. Kolejnym punktem z najnowszej Gazety Ubezpieczeniowej, który poruszył no, cały rynek, nikt nie jest zaskoczony, bo mroczne losy Gefiona, no wszyscy śledzimy trochę z popcornem już. To zależy, niektórzy z nas, z Was pewnie sprzedawali Gefion, niektórzy nie. No ale w każdym razie jest już jasne od początku czerwca, chyba 5 czerwca zostało to ogłoszone, że Gefion upadł. No i co z tego wynika? No to zależy, w którym miejscu jesteśmy, tak? Jeżeli będziemy poszkodowani i sprawcą będzie ktoś, kto wykupił polisę w Gefionie, no to wtedy możemy liczyć na to, że odszkodowanie wypłaci Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. Natomiast jeżeli mieliśmy polisę w Gefionie dobrowolną, dajmy na to NNW, no i coś się stanie, no to jedyne, co możemy zrobić, to pisać <laughs> chyba po duńsku do syndyka masy upadłościowej, bo tam wszystkie roszczenia z ubezpieczeń dobrowolnych mają trafiać. No cóż, moi drodzy, ja generalnie taki wniosek z tego mam, żeby no, takich gefionów nie kupować. Jasne, że to nawet jak my kupimy, prawda, no to być może nas nic złego nie spotka, ale dodatkowo jak już wybieramy sobie jako klienci i wy jak doradzacie też przy zakupie polisy, no to warto moim zdaniem rozważać te zakłady ubezpieczeń, które są w systemie bezpośredniej likwidacji szkód, no bo wtedy nawet jak nas trafi jakiś gefionista czy jakiś przyszły gefionista, tak, to Szkodę zlikwiduje po prostu nasz ubezpieczyciel, którego my wybraliśmy i to jest, myślę, całkiem rozsądne rozwiązanie. No a wiemy, że się teraz zaczynają pojawiać kolejne zakłady ubezpieczeń, które są oddziałami kogoś, pojawiają się insurtechy, no i pytanie, komu ufać, komu nie ufać, co sprzedawać. Myślę, że ważne jest, żeby bardzo dokładnie to prześledzić, czy gdzie jest siedziba danej firmy, czy jest w Unii Europejskiej, bo to jednak nam mimo wszystko bardzo wiele ułatwia. Jeżeli jest gdzieś poza Unią, no to też myślę, że taką czerwoną lampką powinna być taka wyjątkowo korzystna cena. Jeżeli ona jest naprawdę bardziej korzystna niż rozsądek sugeruje, to moja rekomendacja by była: nie wchodźmy to również jako sprzedawca, bo potem jak coś pójdzie nie tak, no to nasza reputacja na tym ucierpi. No ale to jest moja opinia, nie wiem, co wy myślicie o Gefionie, jakie są wasze refleksje po tej takiej dość mrocznej dla naszego rynku historii. No w każdym razie, jak też was będą pytali klienci, co robić, no to jeżeli szkoda z OC, to likwiduje Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny. Jak coś innego, no to piszemy do Danii, niestety. To tyle o Gefionie. Witam wszystkich, którzy tutaj do nas dołączali, żeby otrzymać artykuł. Wpiszcie na Facebooku parametr, a na YouTubie też artykuł jak najbardziej jest dla Was podwieszony na górze komentarzy. W najnowszej Gazecie Ubezpieczeniowej piszemy jeszcze o 11 latach już Centrum Pomocy Osobom Poszkodowanym. To taka jednostka, która powstała na początku w Ergo Hestii i zajmowała się wsparciem osób poszkodowanych w wypadkach w powrocie do sprawności, do aktywności zawodowej, do normalnego życia. W którymś momencie, chyba 6 lat temu, wyodrębniła się jako osobna spółka i teraz współpracuje już z 7 ubezpieczycielami, również z Ubezpieczeniowym Funduszem Gwarancyjnym, no i pomaga tym osobom, które szczególnie ucierpiały w taki bardzo kompleksowy sposób. To jest pomoc taka medyczna, rehabilitacyjna, jest cały plan działania, ale też doradztwo zawodowe, pomoc w przekwalifikowaniu się, pomoc psychologiczna, pomoc w dostosowaniu mieszkania również do nowego stanu rzeczy, być może częściowej niepełnosprawności. Oni robią tam naprawdę niesamowite rzeczy, są najnowsze technologie medyczne i takie właśnie całościowe myślenie o poszkodowanych, którego bardzo brakuje w naszym systemie opieki zdrowotnej, gdzie to wszystko jest takie bardzo, po pierwsze opóźnione w reakcji, okazuje się, że tu czas ma ogromne znaczenie, dlatego czy osoba, która jest poszkodowana w wypadku, będzie miała szansę normalnie żyć, czy też nie. Każdy dzień ma znaczenie. No więc po pierwsze oni działają szybko, po drugie w sposób przemyślany i taki interdyscyplinarny. Bardzo duże osiągnięcia, ważna misja. Brawo najpierw dla Ergo Hestii za pomysł, ale teraz już jako niezależna spółka, tak jak wspominałam, centrum służy całemu rynkowi, więc to jest bardzo ważne Bardzo ważne, żeby bo odszkodowanie, renta to już dużo i to ubezpieczyciele na pewno mogą dać osobom poszkodowanym, ale to jest za mało, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby nie zostać warzywem ani półwarzywem, tylko żeby żyć tak normalnie, jak to możliwe. No i oni pomagają to osiągnąć. No a z perspektywy ubezpieczyciela są to oszczędności, dlatego że nawet bardzo kosztowna terapia i kosztowna rehabilitacja zawsze jest tańsza niż dożywotnia renta, tak? Więc no ten powrót do zdrowia to jest takie win-win dla wszystkich, więc bardzo polecam ten artykuł, to jest piękna historia i też myślę pokazuje moc naszej branży, że naprawdę pomagamy też w taki bardzo praktyczny, widoczny sposób. Bardzo polecam ten artykuł, no i kibicowanie generalnie centrum, bo się ono cały czas dynamicznie rozwija. No i na koniec Adam Kubicki, 4 najczęstsze błędy w sprzedaży ubezpieczeń. Ja Wam zdradzę jeden, który Adam wymienia, ale oczywiście wszystkie 4 warto poznać, no i sprawdzić, czy aby w te błędy nie wpadamy. Cały czas zachęcam, wpisujcie parametr, jeżeli chcecie otrzymać artykuł. No i a już przechodzę do tego błędu jednego, który mogę Wam zdradzić, więc Adam pisze, że zbyt często jesteśmy przekonani o tym, że jakby wzmocni naszą pozycję u klienta to, w jakiej firmie pracujemy albo jak jesteśmy wykształceni. Jeżeli zaczynamy zbyt długą historię o tym, że pracujemy, reprezentujemy międzynarodową firmę, która tam ma oddziały w 400 krajach i tak dalej, czy zaczynamy za dużo właśnie mówić o sobie i tak dalej, no to niekoniecznie wcale budujemy tutaj swój pozytywny wizerunek i dajemy dowód swoich kompetencji, tylko często zanudzamy klienta i budujemy barierę. Dlaczego i co z tym zrobić? O tym już w artykule 4 najczęstsze błędy w sprzedaży ubezpieczeń Adama Kubickiego. Bardzo Wam polecam. Witam Grzegorza Piotrowskiego, też naszego autora. Mam nadzieję, że artykuł, Grzegorzu, do Ciebie dotrze. Moi drodzy, powolutku zbliżamy się do końca. To, co jeszcze mam dla Was dzisiaj, to mam nowy odcinek podcastu ubezpieczeniowego Wszystko o Truck Assistance. Jeżeli wśród Waszych klientów są posiadacze flot, ale też niekoniecznie, bo może ktoś posiada jeden autobus, jedną ciężarówkę, również mali przewoźnicy, tacy prawie indywidualni, mogą z tej oferty PZU skorzystać. Ciekawy produkt, też przydatny po prostu, oparty na doświadczeniach polskich przewoźników, no, którym może, nie wiem, guma pójść, jeżeli mamy tira, to się robi naprawdę duży problem. No i w ogóle o różnych mrocznych historiach i właścicieli, i kierowców ciężarówek opowiada Konrad Owsiński z PZU i o tym, jak nowe ubezpieczenie Truck Assistance działa. Więc zachęcam, posłuchajcie, to jest kilkanaście minut. Konrad opowiada jak zawsze ciekawie, konkretnie, więc być może Waszym klientom taka oferta też się przyda w tym sezonie, bo zdaje się już normalnie cały transport przebiega i nasze ciężarówki, nasze pojazdy jeżdżą i w Polsce, i po całej Europie. Jesteśmy tutaj, nie wiem czy wiecie, absolutnym liderem w, to się jakoś nazywa kilometrotonażu, coś tam. W każdym razie bardzo, bardzo dużo właścicieli i znaczna część tych firm przewozowych to naprawdę posiada zaledwie jeden lub kilka tylko aut, więc oni są jak najbardziej w Waszym zasięgu. Tak, widzę, że cały czas wpisujecie w komentarzach parametr, super, artykuł powędruje do Was z pomocą bota. A ja na koniec bardzo Was zapraszam serdecznie do prenumerowania Gazety Ubezpieczeniowej, bo oprócz wiedzy naprawdę bardzo różnorodnej z wszystkich właściwie stron ubezpieczeń, no i też takiej mocnej sprzedażowej, wszystkie aktualności, no to każda prenumerata to przyczyniacie się do posadzenia 1 metra kwadratowego bioróżnorodnego lasu. To działa od kwietnia tego roku i będzie, mam nadzieję, jeszcze długo działać. Więc jak się zastanawialiście, czy chcecie, to dajcie tem na próbę, to jest tylko około 60 zł w PDF-ie kwartalnie, więc naprawdę niewielka suma, a las dzięki Wam bioróżnorodny będzie powstawał na terenie Polski, no i Wasza wiedza oczywiście też, która jest bezcenna. Dzięki za dzisiejsze spotkanie. Jeżeli uważacie, że temat jest wartościowy, to będę wdzięczna za Wasze kciuki w górę, no i za subskrypcję również na YouTubie. To jest dla mnie ważne, bo buduję tą społeczność, żeby merytorycznie, regularnie móc Wam różne informacje ubezpieczeniowe przekazywać. W przyszły wtorek pomówimy o sztucznej inteligencji, jak ona pomaga w likwidacji szkód komunikacyjnych. Zachęcam, bądźcie o 13 we wtorek.